Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Marka. Jezus mówił do tłumów: z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon. Najpierw źdźbło, potem kłos, potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze, z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy. Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją rozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Obyśmy byli uczniami Jezusa w każdej chwili, nawet wtedy, kiedy nam się nie chce walczyć o Słowo Boże, bo czasami tak jest, że człowiekowi się nie chce. Może nawet częściej niż czasami. Nie chce mi się wstać i nie chce mi się czytać Słowa Bożego i walczyć o Słowo Boże. I walczyć o to Boże nasienie, żeby ono weszło we mnie. Bo jeśli nie wejdzie we mnie Boże nasienie, to wejdzie inne nasienie. Ale o tym za chwilę. Pamiętamy o tym, że tylko jedna ziemia wydaje plon. Ta przygotowana, ta żyzna. Żyzna przez cierpienie, przez ucisk, bo ucisk czyni z nas wytrwałych ludzi, cierpliwych ludzi, ludzi wiary. My potrzebujemy ucisku. Wtedy stajemy się bardziej tacy żyźni. I tylko taka żyzna ziemia przyjmie Królestwo Boże. Czyli to, co Jezus ma nam do zaoferowania. Jego naukę, Jego Słowo. A to Słowo da nam wiarę. I tylko ziemia żyzna właśnie może coś takiego przyjąć. Ale taka ziemia żyzna może stać się nieżyzna. Może stać się zachwaszczona w każdej chwili. Każdy, kto ma działkę, doskonale wie, że chwasty nie odpuszczają.
Że próbują wykiełkować, że ten gorzki korzeń próbuje w nas się pojawić. A wtedy próbujemy sobie jakoś osłodzić to życie. Dawid w pierwszym czytaniu z dnia jest napisane, że nie wyszedł na wojnę, na wojnę duchową. Na początku roku, gdy królowie zwykli wychodzić na wojnę, Dawid wyprawił Joaba i swoje sługi wraz z całym Izraelem. Spustoszyli oni ziemię Amonitów i oblegali Rabba. Dawid natomiast pozostał w Jerozolimie. I to był jego wielki błąd, którego żałował przez całe swoje późniejsze życie. Dlaczego nie wyszedł na wojnę? Dlaczego za długo leżał w łóżku? Tak często jest, że w łóżku popełniamy grzechy, bo za dużo spędzamy czasu w łóżku. Nie dlatego, że jesteśmy chorzy tak fizycznie, tylko dlatego, że osłabliśmy w podążaniu za Panem Jezusem, że nasza ziemia zarosła chwastami. No i co się stało? I pewnego wieczora Dawid, podniósłszy się z posłania i chodząc po tarasie swego królewskiego pałacu, zobaczył z tarasu kąpiącą się kobietę. Taras, dach, to mógł być też dach, czyli wszedł tam, gdzie nie powinien być, bo powinien być teraz na wojnie i walczyć duchowo. Ale on wszedł na taras i sobie po tym tarasie chodził, ale nie jest napisane, że on się tam modlił. Bo na tarasach, na dachach też się modlono. Piotr się modlił na dachu, Pan Jezus wchodził na górę, żeby się modlić. To też jest taki taras, bo na tarasie więcej widzisz. Ale na tarasie, na górze, na dachu możesz zobaczyć to, czego nie powinieneś widzieć. Możesz zobaczyć bardzo piękną, kąpiącą się kobietę. No i wtedy masz problem, bo możesz się zakochać. W mądrości Syracha jest napisane tak. Odwróć oko od pięknej kobiety, a nie przyglądaj się obcej piękności. Przez piękność kobiety wielu zeszło na złe drogi. Przez nią bowiem miłość namiętna rozpala jak ogień. Rozpala się jak ogień. I taka namiętność rozpaliła Dawida.
I nie zgasił tej namiętności. Nie chciał, nie był w stanie, był zamroczony, zakochany, zafascynowany pięknością tej kobiety. To nie chodzi tylko o kobietę, to dotyczy także mężczyzn. Kobieto, nie patrz na pięknego mężczyznę. Uważaj, odwróć oko, bo możesz wpaść w namiętną miłość i potem możesz chodzić chory, chora z tego powodu. <laughs> Ja już byłem chory nie jeden raz z powodu pięknej kobiety. Potem jak Pan mnie uzdrowił, to ona już nie była taka piękna. Już była taka normalna. Ale wtedy była taka piękna, bo zamiast się modlić, to ja szukałem właśnie tego, co jest piękne w moim życiu. Ale z tarasu. Nie z kolan, z pozycji kolan, tylko z pozycji tarasu. Czyli wejdę wyżej i zobaczę, może coś mnie jeszcze tam spotka. Może coś jeszcze przede mną jest. Bo jestem taki zamroczony, taki rozleniwiony, taki słaby. Potrzebuję na coś spojrzeć, nie? I kliknąłem sobie w internet na przykład. Tam wszedłem, kliknąłem sobie coś, bo to też jest taki taras. Wystarczy tylko otworzyć laptop, kliknąć i widzisz więcej, nie wychodząc z domu. I wtedy możesz spojrzeć na piękną kobietę, ale nie tylko na kobietę, na cielesność. Możesz spojrzeć na coś, czego ty nie masz. I możesz tego zapragnąć. Może to być na przykład sprzęt jakiś do nagrywania. Miałem taki czas, gdzie bardzo mnie to pociągało. Miałem taką namiętność szukania sprzętu do nagrywania, bo chciałem, żeby te moje filmiki tak wizualnie były coraz lepsze. I wtedy nie patrzyłem na to, co mówię. Nie przygotowywałem się tak do tego, co mówię, tylko przygotowywałem się do tego, żeby nagrać filmik tak bardziej w lepszy sposób. Ale nie merytorycznie, tylko tak wizualnie. To jest też niedobre oko. Trzeba skarcić swoje wtedy oko. No ale skąd ja mogę wiedzieć, kiedy ja źle patrzę? Kiedy zaczyna się we mnie już ta pożądliwość oczu? Kiedy ta namiętność się we mnie rozpala jak ogień? Skąd ja mogę to wiedzieć? Jak będę prowadził wojnę Pana codziennie, będę codziennie słuchał Jego słowa, Jego proroków, będę miał relację z Biblią, codziennie będę wstawał po przebudzeniu i czytał Słowo Boże, no to wtedy jest duża szansa, że nie stracę tej żyzności ziemi, tej łaski uświęcającej. Jest duża szansa. Chociaż czasami Pan Bóg też dopuszcza z różnych powodów na nas takie różne doświadczenia, ale to nie znaczy, że my mamy polegnąć, że mamy się przewrócić. Nie, nie, nie. Czasami pokusa jest dużo większa, ale jest też możliwość odparcia tej pokusy, tylko trzeba mieć w sobie tą walkę wpisaną w życie katolika, w duchowe życie chrześcijanina. Dawid sobie jakby się sam zwolnił z tego. Królowie zwykli chodzić na wojnę na początku roku, na początku dnia. Też tak to można przeczytać. No i nie poszedł. Został w Jerozolimie, został w łóżku, został w swoich myślach i przestał myśleć o Panu. No i zobaczył ją. No i się zakochał, pożądał ją. I poczęło się dziecko. A jak się poczęło dziecko, to trzeba to ukryć. No i co? Doszło do zabójstwa. Bo Dawid doprowadził do zabójstwa męża tej pięknej kobiety, Batszeby. Ja czasami na Batszebę mówię, że Dawid miał potrzebę. I pomyślał sobie, że bez tej potrzeby nie może żyć. Batszeba zamieniła się w potrzebę posiadania jej. I mówię, że to nie chodzi tylko o człowieka, to może chodzić nawet o kamerę do nagrywania, o jakiś wyjazd, o jakąś zmianę. Chcę coś zmienić. Kolor włosu na przykład. Mężczyźni też zmieniają kolor włosu, ale kobiety częściej. I to może być już tym początkiem utraty tego dynamizmu, tego działania Królestwa Bożego w tobie. Możesz to zgasić. A Bóg mówi, że jak przyjmiesz łaskę, to w tobie będzie ten dynamizm. Że nic nie zatrzyma właśnie tego rozwoju Królestwa Bożego w tobie. Nic. Chyba że ty sam to zrobisz, bo ulegniesz pokusie.
Dawid, kiedy zrozumiał, że zgrzeszył, ale sam tego nie zrozumiał oczywiście, prorok mu to powiedział, Słowo Boże mu to powiedziało, to mówi tak: uznaję bowiem nieprawość moją. Wcześniej nie chciał tego uznać, ale teraz to uznaję. A grzech mój jest zawsze przede mną i tak musi być. Ten grzech musi być zawsze przed nami, przed naszymi oczami, żeby pamiętać, że odpoczniemy sobie dopiero w niebie. Że teraz to musimy walczyć, walczyć, naprawdę walczyć. Chociaż wydaje się, że walka już jest przegrana, że opadły już ręce, że nogi się chwieją, że ty już nie masz siły. Trudziłem się, trudziłem i nie zwyciężyłem. I to jest może nawet refren twojej modlitwy, ale Pan mówi: walcz, walcz z całych sił. Walcz, żeby nie stracić tej żyzności ziemi, czyli łaski uświęcającej. Bo potem konsekwencje grzechu są bardzo ciężkie i trzeba je nosić do końca życia może nawet. Zobaczcie, co się stało z Dawidem, kiedy zgrzeszył. Z Batszebą, z potrzebą. Jego własny syn Absalom zdetronizował go. I na tym właśnie tarasie współżył z kobietami, z którymi Dawid współżył. Dawid miał nałożnice, które wtedy mógł mieć. Nie mógł mieć Batszeby, bo Batszeba już była czyjąś żoną. Tamte kobiety były tylko dla Dawida przeznaczone. Ja wiem, że to brzmi tak dziwnie w dzisiejszych czasach, ale takie były czasy wtedy. Dzisiaj jeden mężczyzna może mieć jedną żonę, chyba że żona umrze. No ale chodzi o to, co się stało z tym Absalomem i z Dawidem. Oni się poróżnili. W ogóle w rodzinie Dawida było mnóstwo przemocy po tym grzechu. Ta rodzina się rozwaliła. Brat występował przeciwko bratu. Nie dało się tego powstrzymać. To było jak domino. Jeden klocek się przewrócił i wszystko leci. I Pan zostawił konsekwencje grzechu Dawida w rodzinie Dawida. I tak często będzie też z nami, że Pan to zostawi. Żeby ten grzech ciągle mieć przed swoimi oczami. A grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą. Umiłowany zgrzeszył, ale się nawrócił, dał się nawrócić i potem już prowadził wojnę Pana.
Oczywiście, no, jesteśmy słabi, ale przecież możemy temu zapobiec. Możemy odwrócić wzrok. Odwróć oko od pięknej kobiety, a nie przyglądaj się obcej piękności. Przez piękność kobiety wielu zeszło na złe drogi. Przez nią bowiem miłość namiętna rozpala się jak ogień. Nie szukaj piękna w swoim życiu na siłę, bo to piękno, którego szukasz na siłę, wcale nie musi być pięknem. To może być zasadzka. Spójrz na krzyż Jezusa i tam zobacz piękno. Piękno tego, co On zrobił dla ciebie, dla nas, dla każdego z nas. No, ale pamiętaj jedno, że z każdego grzechu Bóg cię może wyciągnąć. Tylko uznaj swoją nieprawość. I jak już wchodzisz na taras, to tylko po to, żeby się modlić. Kiedy otwierasz oczy, to mów: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi. Mów tak, bez względu na to, co czujesz. Czy czujesz siłę, czy nie siłę, czy czujesz się dobrze, czy niedobrze, czy jesteś szczęśliwy, czy jesteś mniej szczęśliwy, czy nieszczęśliwy. Pamiętaj, że słowa mają moc. Że to nie są tylko słowa. Słowo Boże to nie jest tylko słowo. To nie jest słowo ludzkie, to jest Słowo Boże. I Słowo Boże ma moc nas zmienić. I od nowa trzeba ten cykl powtórzyć. Znowu trzeba wrzucić słowo w żyzną ziemię i znowu ono wyda plon. 30-krotny, 60-krotny, 100-krotny. Znowu się to wszystko odnowi. To tak jak po tej zimie, zima jest symbolem śmierci, przyjdzie życie. Pojawi się wiosna, a na wiosnę budzi się życie z obumarłych drzew i z obumarłych ludzi, którzy wpadli w grzech, w zasadzkę namiętności. Wiele tych zakochań, które przeżyliśmy, mogłoby się nigdy nie dokonać, gdybyśmy nie wchodzili na taras bez modlitwy. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.